No jak? Ja pierdolę. Skacze jak jakiś penis. Ale tam za oknem zebrał kulkę pięknie. Są jak snajperzy rozstawieni.
O kurwa, jak do kaczek.
Połóż się, połóż, połóż.
Jeszcze kurwa z kontrol tam na kurwie chłopie snajper.
Yeah. Musisz przebiec, bo jak się będziesz czołgał przez tą szczelinę, to cię od razu kurwa odpalą.
Z więzienia lecą.
Samochód i ogień.
Centymetr żech ujechał, kurwa.
<clears throat> O.
Pojeżdżonek.
Samochód i ogień, kurwa, tak se fajnie elegancko drzwi otworzył. Czapka, kurwa, dostał, opie. Zjechał po kurwa masce i chuj. Tamten jeszcze bezczelnie mu wziął, kurwa, to auto. Jebany.
A nie zdążył chyba biegu wrzucić, wiesz.
<laughs> Nie, on nawet klucza do stacyjki nie wsadził, kurwa.
Tam zawsze jest jeszcze na luzie.
Te.
Nawet tego nie skoczył.
Tam Bendix mu jeszcze nie przestał migać, kurwa, i już dup. I HP nie ma, kurwa. Kurwa, <clears throat> muszę to nagrać.